Cześć Wam na kolejnym filmie. Dzisiaj nie lada wyzwanie. Duża, wysoka trawa. Czy uda się tu pochodzić? Zaraz się okaże. Pewnie wielu z Was się zastanawia, czemu robię takie krótkie filmy i tak często je daję, czyli prawie no, codziennie. Otóż chcę oszukać algorytmy YouTube'a i żeby mnie wyrzucił wyżej proponowane filmy. Także trzeba często dawać filmy, najlepiej co dwa dni. Ja daję codzienne, co, codziennie, zobaczymy, co z tego wyniknie. Na razie pomału, pomału suby idą do góry. No dobra, nie będę przedłużał. No lecimy zobaczyć tą łąkę. Sygnał w tej dużej trawie. Już coś tutaj widzę. A jest to plomba. O, plomba. Jakaś taka nieciekawa. Hmm. Tu jakaś szóstka albo dziewiątka. A tu dwadzieścia pięć, dwadzieścia czy dwadzieścia pięć w środku. Taka plomba. No nic, obawiam się kleszczy w tych, w tej trawie, no ale mam nadzieję, że nic nie załapie. Lecę dalej. To chowamy do saszetki. I lecimy. Dobra, chyba zaraz, zaraz stąd ucieknę, bo się strasznie kopie, ale jest, jest, słuchajcie, klamerka. Uff, takie korzenie wielkie trzeba pokonywać w tej łące. Ale jest klamereczka. Kawał, w sumie kawałek. No, super. Tam chyba pójdę na tą, za, za te drzewa. Tam jest taka niższa łąka. Bo wtedy to strasznie się kopie. No dobra, jest kolejny sygnał, już coś tutaj widzę. O, monetka. Jest monetka, jest to dziesięć fenigów. Yy, swastyką hitlerowską. dziesięć fenigów. tysiąc dziewięćset czterdziesty pierwszy.
Nawet w ładnym stanie, bo ja te monetki głównie w strasznym stanie znajduję, ale to wszystko zależy od ziemi. To akurat jest ładna. Będzie do kolekcji. Chowamy. Wyszedłem z tej łąki. Ta łąka tam jest za mną. Te duże, te, ta duża trawa sucha. Tu jest tak troszeczkę, no są badyle, ale tu już lepiej się chodzi i szuka. Także teraz tu przejdę kawałek i zobaczymy, co dalej będzie. No, tym razem kawałek żarówki. Kawałek żarnika wystaje, nie ma klosza. O, kawałek żarówki. Śmierć. Człowiek kopie, kopie, duży dół. Z nadzieją na fajny fan, bo fajny sygnał, a tu wyszła jakaś tubka znowu. Ostatnio też była tubka na poprzednim filmie, czy na jeszcze poprzedniejszym. Nie wiem, co to za tubka. Nie będę czyścił, nie będę sprawdzał. Ale chyba polska. Coś o lenia, do golenia. Krem do golenia. No tak, krem do golenia. Komunistyczny prawdopodobnie. Bo już takich kremów chyba się nie spotyka w sklepach. No trudno. Widzę coś fajnego, ale nie wiem co to. Co to? Co to jest? To daje sygnał? No? E, myślałem, że to coś fajnego jest. A to nie wiem co to jest. To jest porcelanka. I na górze coś mosiężnego jest. Nie wiem od czego to. Hmm. Trudno powiedzieć. Taki dekielek. Zakrętka czy dekielek mosiężny? A to reszta jest porcelanka. Może jakiś bezpiecznik był? Może coś od żarówki? Tak, to był chyba bezpiecznik. Widzę w środku drucik i albo żarówka. Oprawa od żarówki, bo tu jest druga, tu jest, tu jest obok blaszka. Jest blaszka i drucik na środku. Czyli to mogło się stykać. To jakieś coś od żarówki prawdopodobnie jest. No, takie, takie inne, fajne. Hm. Kto by się spodziewał, taki wysoki sygnał, a to niestety pierścień wiodący. Duży. Gdzieś mniej więcej jak trzymam, to takiej średnicy powinien być.
Wystrzelony, rozerwany. Widać ślady rowki od gwintu, lufy. Gruszki na wierzbie? Nie, to wykrywacz. Heh. Dobra, i tym pięknym akcentem wykrywacze wykrywacza na, na drzewie kończymy kolejny odcinek. Jak w każdym filmie, dziękuję Wam za wytrwanie do końca i za obejrzenie mojego filmu. Trzymajcie się i pozdrawiam wszystkich. Hej! O, dojrzały. Zabieramy, dojrzały.